Cześć, witajcie, tutaj Xalion, a to już druga część z nadmorskiego Q&A, także zaczynamy. Czy będziesz kolejną osobą, która nie nagrywa Minecraft z powodu hejtu przez samo H, który na niego powstał? Nie, ponieważ jakby to powiedzieć, mnie gra w Minecrafta nadal sprawia przyjemność i w sumie u mnie na kanale nie ma tego hejtu na Minecrafta, ponieważ w sumie hejt na Minecrafta powstał przez ludzi, którzy nagle go przestali nagrywać. Kiedy na przykład wejdziecie sobie na profil tej osoby, która tam napisze Minecraft to gówno, przestań go nagrywać. Wejdźcie sobie w lubiane filmy i zobaczcie na przykład, co polajkował 2 czy 3 lata temu. Był Rezi, Blowy, kurwa, wszyscy, co się wybili na Minecrafcie. I teraz nagle, ups, Minecraft jest zły, tak? No to tak za bardzo nie działa, jeżeli mnie to sprawia przyjemność, jeżeli na przykład Huśkowi sprawia to przyjemność, to po prostu cały czas go nagrywamy i nie przejmujemy się tym, że komuś nie pasuje, że my to po prostu nagrywamy. Jaki masz procesor w komputerze i ile jest warty? To może odpowiem tak troszeczkę wymijająco, ponieważ na te pytania odpowiadam zawsze linkiem po prostu do strony Xpack o kanale, gdzie mam po prostu rozpisany cały swój komputer. Chodzi po prostu o to, że ludzie czasami się pytają tylko o jedną część. Tak jakby myśleli, że nie wiem, sam procesor to dzięki tylko niemu na przykład gry chodzą dobrze. Jeżeli będziecie mieli dojebany procesor, dojebaną grafikę i jeszcze na przykład jakiś świetnie szybki dysk SSD, ale podłączycie go na przykład nie do SATA 3, tylko do SATA 2, grafikę podłączycie nie do tego szybkiego PCIe, a na przykład procesor sobie wyłączycie turbo i podłączycie go jeszcze do jakiejś warzywnej płyty głównej, to to będzie tak źle chodzić, że sam procesor, nawet jeżeli byście mieli najdroższy i najlepszy, to to prawda będzie no taki no zły zestaw, tak? Ponieważ, znaczy sam zestaw będzie dobry, ale będzie po prostu wam źle chodzić, także najlepiej pytać jednak o całą, prawda, o całą skrzynkę, o całą jednostkę, prawda, komputera. Jeszcze zadałeś pytanie, ile jest warty. W sumie to jeżeli chodzi o takie nowe te części, to podejrzewam, że był warty z 5000, z 6000, tak bazując na cenach w premierę, ale ja sobie kupiłem na przykład grafikę za 500, płytę główną za 500, czy procesor za 500, po prostu części używane, także również wam to polecam, ponieważ bit do bitu się zawsze tak samo doda, także takie części się po prostu według mnie nie zużywają. Jaka jest twoja ulubiona książka? Seria książek. No cóż, ja za bardzo tak książek nie czytam, ale jeżeli miałbym tak wymienić, to poza takimi lekturowymi, prawda, które się może wam kojarzą bardziej ze szkół, to myślę, że Wiedźmin i Metro, uniwersum ogólnie Metro, natomiast takie, prawda, lektury szkolne to tak w sumie, z których robiłem prezentację na maturze, Zbrodnia i Kara i Macbeth na przykład. Czy słyszałeś kiedyś o czymś takim jak świadome śnienie? A jeśli tak, to jakie masz zdanie na ten temat? W sumie to jeden raz się taki temat przewinął w moim życiu, kiedy to byliśmy pewnie z kilkoma promilami we krwi i wtedy właśnie wchodzą takie ciężkie, filozoficzne tematy, gdzie po prostu gada się o polityce, o filozofii jakiejś, o stworzeniu świata, o świadomym śnieniu i tym podobne. Co o tym sądzę? W sumie nie mam zdania na ten temat, bo jakoś nigdy się tym nie interesowałem. Jakie były twoje ulubione gry w dzieciństwie? No sobie przygotowałem taką listę, ponieważ trudno byłoby mi to wymienić tak totalnie z pamięci. Myślę, że najwięcej przegrane około 3000 godzin, myślę nawet może, że więcej. Mam przegrane w San Andreas, w 18 Wheels of Steel Across America, czyli te pierwsze takie te traki, w to grałem, o Jezusie, strasznie długo.
Ile godzin w San Andreas?
Z 3000 mam, podejrzewam, że mam. Poza tym nie ma takiej jakby takiej definicji, jaka była moja ulubiona gra. Jeżeli coś mi się podoba, to po prostu w to gram. Tak samo jak i nie rozumiem ludzi, którzy mają ulubione swoje jakieś, powiedzmy, gatunki muzyki. Jeżeli coś mi wpada w ucho, to tego słucham. A nieważne, czy to będzie rock, czy to będzie pop, czy to może być nawet rap. Jeżeli mi wpadnie coś w ucho, to po prostu tego słucham. Poza tym jeszcze tak sobie tutaj wymieniłem z takich może nowszych w sumie seria Mass Effect, seria Metro i seria Assassin's Creed, ponieważ no te serie przeszedłem wszystkie chyba dostępne gry, jakie tutaj są, Mass Effecta dwa razy, wszystkie części, także no te gry myślę, że tak należą do tych moich właśnie ulubionych.
Cięcie?
Nie. Czy zamierzasz jeździć motorem? Jeżeli hajs z YouTube'a będzie się zgadzać, to pewnie tak. Cieszę się z tego, że wprowadzili to prawo, że mając prawo jazdy B od 3 lat można jeździć motocyklem, także od marca już mogę się przebujać motocyklem do 125 pojemności. Czy takiego kupię? Może w przyszłości, ponieważ no jakoś tak myślę, że sprawiałoby mi przyjemność taka jazda właśnie motocyklem. Od kiedy do kiedy masz wakacje? W tym roku się tak trafiło, że mam od końca czerwca do początku października, a więc 3 miesiące laby, można się popierdzielać i tak dalej, i tak dalej. No dalej z tym gównem, kurwa. Seria takich, myślę, krótkich pytań. Kot czy pies? W sumie wolę chyba koty. Znaczy pieski takie małe, takie duże, które ja za bardzo nie lubię, a koty są takie fajne, takie zabawne i lubią niszczyć różne przedmioty. Czy lubisz jeździć pociągiem? Można powiedzieć, że bardzo, bardzo lubię. Na przykład tutaj nad morze przebujaliśmy się właśnie pociągiem, zresztą widzieliście to na vlogach. Czy lubisz piłkę nożną? Tak, chociaż nie za bardzo lubię oglądać takie mecze, po prostu jakby nie jestem przyzwyczajony do tego, że mam gdzieś siąść i po prostu przez 90 minut plus przerwa siedzieć w zasadzie w bezruchu, nie wiem, z piwkiem, prawda, i z chipsami. Po prostu wolę na przykład sobie oglądać meczyk i po lewej stronie, nie wiem, mieć Facebooka, czy sobie coś tam robić, a tak przed telewizorem to raczej nie. Natomiast gdy jest jakaś Liga Mistrzów, czy mecze reprezentacji Polski, Niemiec lub Hiszpanii, ponieważ też lubię oglądać te reprezentacje, to myślę, że sobie z chęcią oglądam. Newag Impuls czy Pesa Elf? Jeżeli chodzi o komfort jazdy i ogólnie o wygląd, to tutaj bezsprzecznie wygrywa Impulsik.
Przeładny wygląd, wnętrze, te podusie co są na fotelach, przynajmniej w wyposażeniu, przynajmniej kolei śląskich i kolei świętokrzyskich, pistachio. Natomiast jeszcze tutaj kolejne pytanie jakby do tego, flirt czy dart?
Mam 13 lat.
Flirtem się przyjadę za 2 dni, także zobaczę, jeżeli chodzi o komfort jazdy. Natomiast jeżeli chodzi o wygląd, to no cóż, Darta uważam za najładniejszy pociąg na polskich torach, jeżeli nie najładniejszy ogólnie, jaki kiedykolwiek widziałem. Z wyglądu jest po prostu przepiękny dla mnie i chciałbym się bardzo nim przejechać. I to by było na tyle w drugiej części Q&A. Zapraszam na kolejną już trzecią za kilka dni. Także do zobaczenia, trzymajcie się, łapki do góry, mile widziane. Cześć!